Dzień dobry, widzowie, kolejny odcinek, kolejny Robloxik z Krystiankiem Brainrot Evolution. Gdzie jesteś, Krystianku?
Witam serdecznie.
Słuchaj, mam 28 level i 99%. 29 jest Escape Tralalelo Ocean, więc dzisiaj escape'ujemy. Nowy update'cik w tej gierce wyszedł, także no, trzeba będzie coś kupić. Co tam u ciebie, Krystianku, bo coś czuję, że jest problem z wbijaniem levela.
Słuchaj, jest kwestia taka, ja dostaję mało procent teraz, bo dostawałem 3%, nie wiem, czy pamiętasz, jak ostatnio graliśmy.
Mhm.
No, teraz dostaję 1%, a czasami nawet nie 1%, więc nie jest zbyt kolorowo, że tak powiem, ale...
Nie, no tak gra, słuchajcie, widzowie, pay to win, pay to win. No ale.
A ty, chwila, bo ty stoisz obok mnie?
Tak, no, jako ten, tutaj o.
To ty... A, no to patrz, pamiętasz, że tym walczyłem, nie?
No, tym mafiozą.
No, ja ci wyślę, żeby ci mógł twój wspaniały montażysta, czyli ty.
Przecież to ja jestem montażystą, no.
No wiem, żeby ci mógł wrzucić do filmu,
No, co mi wyślesz? No.
jak to wyglądało, aczkolwiek teraz dostałem...
Skąd ty to masz? To po prawo?
Aczkolwiek dostałem teraz nową postać, bo <laughs> to jest to, co ci się z tobą śmiałem tak naprawdę, jakby do ciebie się śmiałem.
No bo właśnie coś mówiłeś, coś mi powiesz, no, coś mi powiesz, mówiłeś.
Tak. No to dosłownie tuż przed nagrywaniem twoim teraz udało mi się wejść po prostu na stronkę i ogarnąć, że hej, no jakby są nowe kody, nie? Do tego.
Co ty gadasz, że jest kod na coś takiego?
Tak. No i powiem ci tak, jest kod, już ci go oczywiście wysyłam, żebyś mógł sobie go wykorzystać.
Co ty gadasz?
I jak widzisz po tym screenie, ten wcześniejszy miał 50 tysięcy zdrowia i 75 tysięcy siły, a ten ma 7,5 biliona zdrowia i 15 trylionów obrażeń.
No.
Więc dosłownie ściągam to na hita, a kod nazywa się FIXED27.
<laughs>
Więc wysyłam ci to, wpisz sobie.
A to jakaś zmiana była, dobra, a co jest?
To jest nowa skrzynia, to jest nowa skrzynia.
Okej, i ci wypadło z tej skrzyni, tak?
I to mi wypadło z tej skrzyni, no.
To jest 1%.
Mnie się nie pytaj, ja tylko wpisałem kod.
A ja co dostanę? Brązowe okulary najgorsze. Chyba miałeś większego farta troszeczkę, wiesz?
Uwaga! Prestige Ballerino lo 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 lo.
<laughs> Nie, no jak ja...
Co się stało? O.
Ty też masz farta czasami jednak, czasami się zdarza, <laughs> słuchaj. Tylko że ja muszę, daj mi raz uderzyć, bo ja muszę level wbić i idę dalej.
Czasami. A o co mam się?
Dajcie mi uderzyć raz, autoatak, no. A czemu to się nie spi? O, jest!
No chwila.
I... Frulli Frula! <laughs> Frulli Frula! Patrz! Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
O, tu! Frulli Frulla.
O, dobra. Chodź, chodź, zrobimy jeden test, bo chciałbym. Bo ten Bananito robi 200% obrażeń twojego najlepszego Brainrota niby, a ten Ballerino 115.
No.
Walnij Cappuccino Assassino i powiedz mi, ile obrażeń zadałeś?
12,3 tryliona.
12,3 tryliona, tak?
Tak.
Ja uderzając tym zadaję 501 QA.
Okej.
501 i 3 QA, a jak założę tego Prestige Ballerino coś tam, to mam 200, czekaj, 288 QA, ale duże A.
No. Aha. To ja nie wiem, co to nawet za liczba jest, więc ci nie powiem, czy to jest dobrze, czy nie, ale chyba dobrze.
Ja też nie.
Słuchaj, przechodzę dalej, Krystianku, do Mount Ambalabu.
<laughs> Ambalabu.
A podobno tutaj da się teraz łączyć reliki, słuchaj, to zobaczymy.
Ambalabu.
Biję piankę.
Da się?
Podobno dodali taką nowość.
Co? Ale to pewnie na tej nowej strefie.
Tak, właśnie teraz przeszedłem.
Ej, sprawdź, czy nie ma Rebirtha.
Jest, mówili, że jest, jest, na pewno jest.
Pierwsze co?
Na pewno jest, bo sobie czytałem patch note i jest właśnie Blacksmith, Forge Your Relics. I to może być fajne, Krystianeczku, to może być fajne. Ej, czekaj, bo ja sobie muszę tutaj wziąć i kupić jeszcze tego. Kupię sobie jeszcze Exclusive Packa, może trafię w końcu tego banana chociaż.
Fajnie by było, jakby ci się udało.
No właśnie, ty trafiłeś i już banana, i już teraz trafiłeś 1% szans tego.
Ale patrz, patrz, co mi to zmienia, Imo, w momencie, w którym teraz ty masz tyle expa, że ty tam wbijasz TT. Ja mam 27, ja dostaję po procencie. Jeszcze muszę 30 razy zabić bossa.
Mhm.
30 razy i wejdę na kolejny poziom, gdzie znowu najmocniejsza rzecz, którą mogę bić, to znowu ten sam boss, który pewnie będzie dawał mi z 0,5%.
Dobra, opa. Dobra, założyłem sobie nówkę i uwaga, mam na przykład dwa... O, trzy Magic Caroty. A scroll jakiś trzeba, aha, co to za scrolle?
Mhm.
Eee!
A może sklep jest jakiś obok gdzieś?
Nie mów, że jest...
Ty właśnie, ty!
O mój...
Weź mi udostępnij, pokaż mi, ja tego nie widzę przecież.
O właśnie, zobacz sobie, jak to wygląda. Masz tutaj transmituj Roblox i sobie zobacz, patrz.
No, ty cwaniaku jeden.
Ja sobie tutaj na przykład mam jakiś iglo, które bije przez miesiąc. Które będę teraz bił.
Dobra, jest iglo.
Stary, patrz, co ty jest!
<gasps> Umgaramaram, baram, baram, bararam, garam, bararam, gararam.
Ulma ding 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 dung, pa dung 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 dung. <laughs> Dobra, ej, ja spróbuję chociaż level jakikolwiek wbić.
Jezus.
Czekaj, bo jeszcze Golden Kate zapomniałem.
Ej, nie odebrałeś 3 nagród na poprzedniej mapie, ale to myślę, że dla ciebie mała różnica imo.
Miałem. A, co tam? O, jakieś dwie obroże.
Okej, okej. No i byłeś na tych relikach, mówisz i tam coś jest.
Także mi to...
No, ile ty procent dostałeś, co?
Tak, no bo, no ale tłukłem coś takiego, wiesz, bardziej. Spróbujmy tego ba, da, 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 in ma dung, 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 dung. To jest grama, mama, mama.
A jak to jest? Gamaram mararam.
Nie mam rady, nie mam rady, że bije. Dobra, uciekam, zostaw mnie. Wolę iglo bić. Iglo mnie nie bije, chociaż. Dobra, claimnijmy sobie to. Questy tutaj się robią. Powiem ci tak, no problem tylko jest ten...
Tak jest.
X tutaj już nie jest problemem teraz, jak już przeskoczysz ten level, co ja?
Aha.
Dopiero będzie pod koniec. Ale problem jest to, że patrz, ja cały czas nie trafiam nic z tych. Mam same słabe rzeczy.
Musiałbyś na dole, tu, z Demon Crate'a. Musiałbyś coś.
Ale Demon Crate ma tylko... No ty widzisz, to nie ma.
A co masz najgorsze co do expa? Najgorsze, totalnie najgorsze. Taki największy syf.
Najgorsze? 80%. Nie, 50.
80, 50%.
Tralalala hat.
Kurde, no to i tak jest całkiem sporo.
No to jest mega dużo.
A te reliki? Pokaż te reliki, pokaż te reliki, to łączenie. Tam łączenie, łączenie w tym.
No, a to łączenie, a to scrolla trzeba jakiegoś mieć, ja nie wiem, co to jest. Widzisz, takie coś trzeba mieć.
No ale może właśnie obok będzie napisane.
Czekaj, trzeba zobaczymy.
Może nie luknąłeś.
Czy ja rozwalę tylko iglo i wbiję nową postać. Zobaczmy, jaka jest nowa postać, bo tutaj w Wikipedii tak średnio widać.
O, nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Ale da się być.
Bombowy taki. Ale specjalnie dla ciebie, stary, wejdę na listę wszystkich brainrot.
No. Świnio Bombondino!
O. A no, było, no.
Co ty gadasz?
Było.
Nigdy nie było czegoś takiego jak Świnio Bombondino.
Było!
Patrz, mogę wrzucić tego.
Swinino.
Forge? No i add scroll.
No.
No i co to jest? You don't have any scroll. Dark scroll.
Ale po lewej masz jakieś OP.
OP. <gasps> Jak on działa? Perfect stats roll. Use this at the blacksmith to reroll your relics for the best stat. Okej, spróbujmy.
Ale masz napisane, ale czekaj, masz napisane w ogóle, ile ta marchewka się zmieni? Z ilu na ile?
Nie. Nie, może będzie jakaś szansa, żeby zobaczyć. Ale czy ja chcę marchewkę czy coś lepszego?
No to wybierz, musiałbyś zdjąć.
Weźmy Pyrocape'a. Dobra. Pyrocape'a weźmy.
Nie, ja bym zdjął, które się zrobił lepsze. Po co takie G będziesz, którego i tak nie możesz wykorzystać?
Dobra, to dajmy na to Shade'a jednego.
Aha.
Shade będzie, no, Shade będzie git. Shade będzie git. Dawaj. Czemu nie mogę wejść?
Mhm.
O, mogę. Dobra. Gdzie jest Shade? Tutaj jest Shade 1. Uwaga!
Porsche. Aha, plus 35% do każdej statystyki.
Uuuu! Okej, dobra. To dobrze wziąłem to lepsze.
Uuuu.
Rzeczywiście.
Damn, to ty jesteś tu taki, wiesz?
Mogłem wziąć to, stary, mogłem wziąć to, mogłem wziąć to, bo to miało najwięcej na expa. To mogłem wziąć, Blazebooki. Ajajajajaj. Ale dobra, jest git, jest tak git, stary. Jest tak git.
Ty, to kolejny nie będzie Glorbo, czy już był Glorbo? Nie było Glorbo jeszcze.
Glory, bo Frutodrillo był!
To zobacz, no tak wygląda, jakby to kolejne to był Glorbo. A kolejne to jest tego.
Co ty gadasz?
To jest... No to musi być Glorbo, stary.
A, muszę tego.
Kolejne.
Muszę to rozwalić. To jest mój cel na dzisiaj.
Musisz. A może w końcu trafisz... Mateo!
Mateo! Nie no, Mateo nie istnieje.
Mateo!
Mateo nie istnieje na 100%. Dobra, weźmy sobie potki, żeby więcej mieć, żeby tu nie było lipy. I zobaczmy, ile expa dają gama na.
Mhm.
Ooo, ładnie. Stary, ładnie to.
No, ty to wbijasz.
O,
A na ile masz Rebirtha?
stary, to widzisz?
O, to jest ten mix. Czekaj, ja znajdę go, jak on się nazywał.
Ale czytasz? Czytasz jak Iwan?
Ja gdzieś go tu scrollowałem. Tripi tropa tralala liri liri rila rila tung tung sahur boneka tung tung tralalo tripi tropa krokodina.
O Boże, jest, no, wszystko jest. Każdy element.
To jest totalny miks.
Stary, najtrudniejsza walka to jest to.
Totalny miks.
Tutaj jest buy scrolls to upgrade.
Ale już to rozwalasz.
Patrz, tutaj można te scrolle kupować.
Buy scroll, no.
O! Glorbo Frutodrillo!
Glorbo Frutodrillo, mówiłem!
Rzeczywiście, Glorbo Frutodrillo.
A kolejne? Jakie było tam kolejne?
A gdzie jest? A Ebif jest dopiero na kolejnej mapie, stary.
A i kolejny miałeś tego, Frugo Camello, coś tamtego, nie?
X-Boost.
Co Expust?
Patrz, to jest Xboost. Ciekawe, ile kosztuje. Pewnie z miliard, miliardów.
2 miliardy.
250 tysięcy gemów. Skąd brać tyle gemów?
Nie mam pojęcia.
To są te. Ballerina cappuccina. Mi, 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 mi. <laughs> Ja sobie odbiorę tutaj expa jakiegoś.
Mi, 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 mi.
Bossa jeszcze chyba nie zrobię, bo on za mało dipsa.
Frigo, Frigo Camello. To się nazywa kolejne jeszcze po twoim.
Frigo Camello.
Frigo Camello. Tam chyba jeszcze było Bufo Fardello.
Ja chcę tego! Banana na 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 nu ni nu.
Gararam mararam.
Czekaj, czy teraz...
Gararam, mararam, mararam, gararam.
Właśnie, czy to jest w końcu moment, gdzie pety są dobre już? W sensie takim, że wiesz co chodzi, co ja?
Nie. Znaczy inaczej. Dla ciebie spoko, dla mnie to dalej kupa. W sensie w tym momencie, jak już mam tą przemianę, to ja mam o wiele, o wiele za dużo obrażeń względem tego, ile expa dostaję.
Dobra. Delete. Dobra, usuńmy sobie troszeczkę tych petów, tych premium też. I tutaj najdroższe jajo, ile kosztuje?
Mhm.
17,5 tryliona! To sama moja kasa.
O, możesz wejść sobie w tego.
O.
Możesz sobie wejść w trybik, w prawy.
A, stary!
No nie, nie, co ty?
Yikes.
Musiałbyś pająki teraz połączyć, żeby ci cokolwiek zmieniło. A jak wejdziesz sobie tam w trybik, to tam masz napisane wszystkie statystyki twoje.
Yikes.
Tam ile zadajesz.
Trybik. Stats.
No tu. Ty masz, to zobacz, ty masz obrażeń 28 milionów. Ja mam 14 bilionów.
No.
Speed 18, ja mam 38. Ty masz 39 trylionów obrażeń, ja mam 288 QA.
No. Ale widzisz, no bo ja mam pecha strasznego na tym, bo ja nie mogę trafić tego.
No tak, ale ty masz znowu expa.
Ale ty możesz rozwalać, ty możesz sobie expić już na tym. Ty możesz sobie expić na tym bossie na hitace, nie?
No.
Tutaj się nie opłaca. Dobra, ostatni raz kupię, żeby zobaczyć, czy będę miał tam dalej tego albo coś.
No wiesz.
Tutaj dalej.
Dobra, dogonię cię trochę.
Nie ma.
Widzę jedną rzecz, której nie widziałem. Jestem ślepy, byłem ślepakiem.
Jaką?
Są rzeczy, które mogłem zdobyć, a tego.
Ja mogłem sobie Boneka Paka kupić w sumie, ale to już nie chcę na razie wydać na Boneka Paka. A brum brum patapim, ile daje damage'a? Da się zobaczyć?
Brr, brr, patapim.
Nie da się zobaczyć, nie jest napisane. Jest, jest! 500! Słabiutki jest. Teraz, nie, bossa nie spróbujmy, no nie ma szans w ogóle na bossa teraz.
Nie zrobisz bossa?
Nie ma szans nawet takich.
Myślisz?
No, za mało bije. Ja mam za słabe pety mam jakby.
Hmm.
GLORBO FRUTODRILLO.
GLORBO, FRUTODRILLO.
Nie no, mój ulubiony jak na razie, z tych co miałem.
Aż tak?
<laughs> No ale Mateo podobno jest w grze. I ja tutaj patrzę i może rzeczywiście...
Mateo!
Jest tutaj! Ja widzę po czapce!
Jest Mateo!
Da się na grama mania. Zdobyć Mateo.
Garam, bararam, garam, bararam, garam, garam.
To jestem ja, widzę. Mateo!
Mateo!
W ogóle to jest spoko, tylko zobacz, to ma potem tego 135% tej cape'a, co ja?
Tak, tylko że nie da się chyba szybciej wbijać tego.
Tylko weź, no, to questy trzeba wykonywać cały czas.
Cały czas te questy musisz robić.
Strasznie to jest. Easter event? O. A, trzeba kupić, no tak, zapomniałem. Ale mam z 3 sachury. Ty, jakbym kupił to za 400 Robux i odebrał to? 10 skrzynek, dawaj, kupuję.
10. Z którego to jest?
Kupuję Easter Passa i odbieram te skrzynki i otwieram.
A, z Easter Passa.
Może trafię te 0,5% Golden Sahury. To będę miał w końcu jakiegoś dobrego. Dawaj. Tu już ryzyko, 16 lecimy. Pa! Uuu, nawet nie wiem, czy to trafię, co ja? Nawet nie wiem, co trafię. Tak szczerze. Nawet nie wiem, czy trafiłem, czy nie trafiłem coś dobrego. Nie, nie mam.
Marchewki? Nie, chyba nie. Względem twoich to totalny syf chyba.
Nie, Elik. O, ta, o, la policja, no.
La policja.
400 Robux poszło.
Poszła.
Poszło. O. Dobra, trzeba tutaj pomóc. O, okej.
No bo tutaj nie da się chyba tego pasa przyspieszyć w jakikolwiek sposób.
Nie, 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 żadnego pasa się nie da przyspieszyć. Tutaj muszę robić te zadania.
Nie, Eastera się... Dobrze mówię? Eastera się nie da przyspieszyć, no.
Musisz 10 dni grać po prostu.
No.
Szkoda, bo bym kupił za Robuxy.
Masakracja.
Kupiłbym za Robuxy wtedy.
No. To proste, to proste. Ale za 2 godziny niby się odświeża, ale to wiesz jak to.
Ale to wiesz, ja takim rzeczom nie ufam. Dawaj jeszcze jednego, chcę zdobyć i pokonać bossa. To jest cel na dzisiaj, pokonać tego bossa. Tylko ciekawe, czy się uda.
<laughs> Tego mutanta?
Ta, tego... La Ila Lia, Boneka, Ambalabu, Tripi Tropi, Sahur, coś, nie wiem. Nie chcę próbować. Nie jestem Iwanem, żeby to znać całe, co ja?
No proste.
No trzeba być naprawdę niezłym, niezłym cwaniakiem, żeby to mieć.
Nie jest cwaniak?
Niezły, niezły, niezły.
Taki z ciebie cwaniak?
Dobra, uwaga. Kolejny odblokowany.
Stary, mam zaraz 28 poziom, gotowy, gotowy, patrz.
Dawaj, zaraz do mnie idziesz?
Zaraz 28, jesteś gotowy? Nie no, 29, 29 jest przejście.
A, no tak, dobra, ale stary, gra ma, uwaga, uwaga. Patea. I Frigo Camelo Buffo Fardello.
Frigo Camelo! Bufo Fardello. Za bossa oficjalnie już nie dostaję nawet 1%.
Ej, stary. Stary, ja właśnie wywaliłem, co ja? Ja właśnie teraz wywaliłem <laughs> 3 ponad koła Robuxów.
Mhm.
I dalej patrz, jak idzie.
Mhm.
Zobaczmy, jak teraz będzie szło na gra. Ma.
Dwa razy zabiłem bossa.
O, 4%.
Nie ma, dwa razy zabiłem bossa, nie mam nawet 1%.
No to teraz męczarnia.
Dwa razy go zabiłem.
Stary, palata. O, może dam radę.
O. Myślisz? Może jakoś?
Spróbujmy, no.
Trzy razy. Trzy razy zabicie bossa, 1%. Trzy razy.
Zobaczmy, ile ja dostałem za Tripi tralala lia la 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 tung zachuj boneka tung tralalero tripi krokodina.
Jezus.
Frugo Camello, Bufo Fardello.
Proga Camello Bufo Fardello.
Nie no, ale teraz staje farta, co nie? Jakiś kot na skrzynkę losowo otwierasz, pyk. Kolejny.
Ja mam śmieci, stary. Co do tego, co ty masz, to ja mam śmieci.
Ja z 10 tysięcy Robux wydałem na tą grę i nie mam nic. Oprócz tych rzeczy do expa. Ale żadnego tego nie mam, nie trafiłem jeszcze. Uwaga! Ile daje boss? Ile daje boss?
Ile? Nie spojrzałem, na 30, ale z ilu?
23%. Jeden boss.
No ej, no to ty masz 23%, stary, to ja przecież, żeby zrobić 23%, to ja muszę zabić bossa 60 razy.
Ej, ale... No, ej, to jest dobre akurat. Zobaczmy sobie jeszcze Merchant. Bo już ta...
Ten raz musi zabić i... O nie, o nie.
Ej, ja nie marudzę, jest git!
Jezu.
O, patrz, legendary jest silver i bronze scrolle są do zdobycia za kasę.
Za kasę? W sensie prawdziwą kasę?
Za kasę? No nie, za grową kasę. I dobra, idę sobie kupić te jaja. Zobaczmy, czy te jaja coś dadzą. Czy naprawdę trafię jakieś turbo mocne? Ja na przykład kupię 3. Mam tego Lucky Game Passa? Nie mam Lucky Game Passa z 69 Robuxów? Jest jeszcze Super Lucky, to już pewnie 239.
Nice.
O, 195. To kupujemy, zobaczmy. I uwaga, i Mega Lucky jeszcze możesz kupić, oczywiście.
I? No dawaj.
<laughs> W dupę mnie pocałuj to.
Bogacz, bogacz.
Nie kupuję tego. Dawaj. Uuu, najrzadszy.
A czy będzie dobry? Który to jest?
600. Nie!
Rabito.
To jest ten!
O, co?
Co? Ale to To tak.
O, to musisz trafić jeszcze dwa i możesz go zmiksować dopiero.
Tak, ale tragedia!
Ale czy to ci cokolwiek da? Plus 50%, stary, plus 50%, czyli będzie miał 500 plus 250 jakoś, niecałe 750 będzie miał.
Nie! Stary, to ja już wolę sobie w shop wejść, kupić tego pasa i odebrać, patrz ile 500, patrz. Raz, dwa, jeszcze mam, tam jest trzy.
No ale 650 masz, ty, ile ty masz do wydania tam już?
No, ja już mam teraz dużo, no. Ale powiem ci, dobra, teraz rozumiem, że to będzie mega problem awkowania, żeby na tym bossie, żeby wbić tutaj. Bo to będzie gorsze pewnie niż tam pod koniec, co ja?
A jest jeszcze kolejna? Jest jeszcze kolejna strefa, nie?
Jest kolejna mapa, jest już kolejna mapa, tak.
Po tej. Jest, jest.
Na Wikipedii sobie zobacz.
Gramaramania.
O! Golden Sahur, nie chcemy, wynocha. Dobra, jeszcze raz tego bossa rozwalę, spróbujmy.
Gramaramania, kurde.
Frugo, Camello, Bufo, Fardello, chłopie.
I?
Co ty gadasz?
Rogo Camelo Bovavardello.
Ale 4 koła Robuxów wydaliśmy dzisiaj około. I nie czuję w ogóle, żebym wydał te 4 koła Robuxów. Gra się tak samo.
Żeby jakoś super szybko szło, nie? Czy coś?
Ta, no właśnie. Oczekiwałem od tej gry, że jak już wydam te już w sumie dziesiątki,
A ty kupiłeś w ogóle ten z poprzedniej strefy, ten permanent boost za 25 gemów?
Tysięcy. Nie, nie mam gemów. Nie wiem, jak się gemy tutaj zdobywa.
Aha. Też nie mam gemów. Ja mam 7 koła. A ty masz 13, więc...
13, ta. No ale jak się zdobywa to? Te gemy. Popatrz, jak one dropią. 13, 227, tak? 13, 27. Zobaczmy, ile tego. Ej, w ogóle te jeszcze są te dokoła, tak? Tak, mam Tralelo tikety.
Tak, to jest z poprzedniej strefy.
No, rozwaliłem. Dobra, to weźmy sobie na poprzednią strefę.
Ja ci powiem tak, nie wiem, co ty zrobiłeś, ale ja zdążyłem wbić level i wbić 10%.
Dobra.
Dosłownie.
Stary, idę jeszcze sobie zakręcić kołem fortuny, zobaczmy, czy coś trafimy na Tralalelo spinie. Bo tutaj też można trafić chyba tego ziomka, co ja?
Powiedzieć ci, ile dostaję expa?
Ile?
Uważaj, mam 80 QA. Ty też masz QA do wbijania, czy nie? To jeden kręcisz tylko.
Zaraz ci powiem. A mogłem Jusal przecież.
No, mogłeś zrobić wszystkie.
O, ale gemy, ale mało. A, to po dwa.
No mało gemów. I... A, to najgorsze chyba.
O, winy. Najgorsze, co mogłem trafić. No ja mam QI.
A nie, ty masz QI. No to ja mam 50 QA, 50 QA do wbicia, nie? Za jednego Cappuccino Assassino dostaję 0,03 QA.
Dobra, stary, jeszcze opening, 7. Czy coś tu poleci?
Czego? O kurde, jeszcze skrzynków?
Uwaga. Same chyba obroże były.
Coś poleciało?
O, ale tragedia.
Nie, peleryna i książka jedna.
No to są, stary, to są 30 50.
No.
To jest tragedia.
No dla ciebie kupiaście.
No, to jest strasznie słabe.
Ale jestem ciekaw, bo tobie pewnie teraz wiesz, co by dużo zmieniło, gdybyś te nowe skrzynki mógł kupić albo otwierać, to co ci kod podałem, tylko pytanie, skąd je brać? Bo nie wiem, ty na drugiej mapie chyba nie widziałeś tych skrzynek nawet.
Nie mam pojęcia. Nie, nie, chyba na ostatniej dopiero są do zdobycia.
W shopie też ich nie ma.
Nie ma.
I to jest pytanie, skąd to kurde wziąć?
Nie mam, stare pojęcia, ale mam pojęcie, że w kolejnym odcinku będzie albo Mateo, jak damy radę daleko. Zobaczymy!
Mateo!
W każdym razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, do Krystianka wbijcie tam więcej odcinków z Robloxika, The Details, tam są u mnie, nie ma Detailsów, ale u niego są, to możecie wpaść, bo też jest dużo odcinków.
Prawda.
No i co? I widzimy się w kolejnym. Elo!